Cześć. W tym zadaniu mamy w pierwszym podpunkcie policzyć tangens kąta alfa. Tangens kąta alfa to będzie długość tego boku dzielona przez długość tego boku, ponieważ tutaj jest alfa. Ważna informacja, którą mamy, to że odcinek DC jest środkową boku AB. To oznacza, że punkt D dzieli odcinek AB na równe części, czyli na 3 i 3. Teraz oznaczę odcinek CA jako x i z twierdzenia Pitagorasa mogę policzyć jego długość. Otrzymuję, że x równy jest 4, co oznacza, że tangens alfa równa się 4 trzecie. Jest to odpowiedź D. W drugim podpunkcie mamy policzyć sinus kąta beta. Sinus kąta beta to będzie ten bok CA podzielony przez ten bok CB, a tak naprawdę chodzi oczywiście o długości tych boków. Teraz również z twierdzenia Pitagorasa można policzyć długość boku CB. Ponieważ 52 to 4 razy 13, pierwiastek ten można zapisać jako 2 pierwiastki z 13. Mogę więc napisać, że sinus beta to się równa 4 dzielone na 2 pierwiastki z 13. Dwójka z czwórką się skróci, otrzymujemy 2 dzielone na pierwiastek z 13, czyli odpowiedź A.